Co, co, co? Zaczynaj.
Wtorek, godzina piętnasta, zaczynamy. Nie wiem, czy wiecie, ale w zeszłym tygodniu nasz premier Donald Tusk otrzymywał pewne pogróżki. To bardzo interesująca informacja. Niestety komplikuje mu to pewne codzienne czynności, między innymi bieganie, bo jak wiadomo nasz premier lubi sobie czasami pojoggingować. W związku z czym musiał wynająć swoją ochronę, czyli Biuro Ochrony Rządu, aby ci panowie biegali za nim, żeby jakby co, jakby jakiś terrorysta chciał go zaatakować, żeby mogli go powstrzymać przed tym niecnym procederem. Smaczku tej historii dodaje fakt, że w momencie, kiedy pan premier sobie jogginguje, a za nim biega, biegnie grupa ochrońców, jego żona, proszę państwa, sama nosi zakupy i o tym donosi gazeta Fakt. Jak to jest możliwe, że ona nosi zakupy, a on sobie biega i kurczę, nikt mu jej nawet nie pomoże, no. Ah! Ale w naszym programie zawsze powtarzamy, kobiety, radźcie sobie same, bo my mówimy wam co?
Równouprawnienie.
Właśnie, równouprawnienie. News prezentem, informacyjny siedem dejs opakowanie. Widzicie ten smutny pyszczek? Czy widzicie?
Który, ten czy ten? <laughs>
Baset Rollo ma cztery lata i niestety jest bezdomny. Całe szczęście na czas zimy przygarnęło go gdańskie schronisko, aby nasz piękny psiak, bohater historii informacyjnego Seven Daysa, nie zamarzł podczas tej najtrudniejszej pory roku. Zadzwońmy, sprawdźmy, czy Rollo, pies, który nazywa się prawie tak jak ja, jeszcze jest w schronisku, czy został już adoptowany.
Zadzwońmy. Rollo.
Rollo.
Karollo.
Ochrona schronisko, słucham.
Dzień dobry, z tej strony, z tej strony portal informacyjny, informacyjny siedem dejs, dzwonimy z Wrocławia.
Dzień dobry.
Chcielibyśmy się dowiedzieć, czy, czy, czy Rollo jeszcze u was jest.
Leroy Merlin?
Rollo!
Aha, ten pies! Wie pan co? <laughs> Przepraszam.
Baset Rollo!
E, ja rozumiem, tylko wie pan co, ja jestem tylko pracownikiem ochrony.
Aha.
Ja panu mogę podać numer do pracownika, który tutaj pracuje, tak?
Wie pani co? No to jak pani jest pracownikiem ochrony, bo my słyszeliśmy, że Rollo ma tendencję do uciekania.
No.
Czy on uciekał? Czy pani go widziała?
No tutaj takiego psa Rollo nie widziałam.
Bo tutaj nam donosi, donieśli nasi, nasi informatorzy, że, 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 że wy macie tam dziurę w tym płocie i o, że on może uciekać.
No. Dziurę w płocie?
Tak, od strony północno-wschodniej.
To tego mi nikt nie przekazał, że jakąś dziurę mamy.
No macie, macie. On podobno zawsze ucieka i trochę się o niego martwimy, bo tutaj w prasie już o tym, o tym pisali. Wie pani, o co chodzi.
No widzi pan, nawet nie wiem, nawet mi nie przekazali, że jakaś dziura jest, bo ja tu od niedawna zaczęłam <laughs> pracować, więc...
Hmm? Jest.
No dobrze, to ja zaraz to powiem im, ale nie, tu żaden pies nie lata na kamerach, jak widzę.
No, trzeba obserwować, bo Rollo ma tendencję, ma tendencję.
No dobra, no to dziękuję ślicznie.
Dobra. No, dziękujemy bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
To takie ciekawe. Psy i ludzie. Kolejny odcinek informacyjnego Seven Daysa dobiega końca. My widzimy się jutro, czyli w środę. Pa, pa!